Kończą mi się eliksiry. Wypij to. Zanim zginiesz, dzięki. Mamy sto czternaście sekund. trzynaście, dwanaście, jedenaście. Dobra, zabij jeszcze jeden. Tylko jeden. Tylko. Albo aż.
Amazon Pride.
Gin, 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 gin. Ale przepaść. O nie, chciałam zobaczyć przepaść. Uuu. A tam stamtąd przyszliśmy zresztą. Mm, to ciekawe. Zginął, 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 zginął. Ciekawe, co teraz będzie na nas czekało. Jestem absolutnie przerażona. Wstawaj, Joust! Gość. Leży sobie całą bitwę przeleżał. Pewnie ostateczną bitwę też będziesz całą leżał, nie? Znam ja takich jak ty. No. Lecz go. No jeszcze troszkę. Mm, się śmieje z tyłu, no. Co za człowiek. No, jeszcze jesteś ranny, sorry. Zapomniałam, nie zauważyłam. Znaczy inaczej, nie, nie, że nie zauważyłam. Tumbalam, sam jesteś tumbalam. Zabij strażę Malgory, są zabite. Powstrzymaj Malgorę, miło mi. No, dobra. No to... Proszę bardzo, idziemy. Go na górę Drakensang. Jezu. Nigdy, nigdy tutaj nie doszłam, ewentualnie nie pamiętam tego momentu. Albo w ogóle nie pamiętam, albo... Jezu. Ale się będzie działo. Mamo, co ona zrobi? No nie no, no oczywiście, no musiała nas zamknąć. Jezu. Może najpierw ją? Nie wiem, z kim mam. Może najpierw z łucznikiem, co? Weźmy łucznika na nasz pierwszy atak.
Listen up, everyone.
Też się cieszę. W ogóle żywiołaka nie, przywią-, nie przywołałam, nie przywołałam.
Me then.
No to teraz chyba nie ma sensu, co?
What was that chant again?
A ty zrób coś inteligentnego, na przykład zabij tego łucznika też. A to wszystko są łucznicy. No tak, jestem genialny. Dobra, Joust.
Oh, good.
No nie, co ja nacisnęłam. Forgrim, bij się. Dobra, jeden nie żyje, padł. Malgorra, gin. Jezu, ale będzie się działo teraz. Ile ona ma życia? Nie wiem. I też ma płomienie. O nie. Jezu. Ale masakra. Masakra! Masakra, masakra.
I'll take care of that.
Gualana, weź się pobij z nią. Zobaczymy, ile wytrzymasz.
This me then.
Toś. Też na nią, płomieniami, jak już trzeba być sprawiedliwym. Lisie. Ile ona ma życia? <laughs> Setlinia. Boże. Nie, jak ona zginie, to już jest koniec. Setlinia? Dobra, jest okej. Okay. Użyj osełki. Osełki.
For Amazon Pride.
Osełka. Masz tylko to, dobra, niech będzie. Yy, osełka, proszę bardzo. A ty nic nie masz, dobra. Dalej, go. Jeszcze jeden łucznik, a potem będzie... Już sama Malgora z nami zostanie. Sam na sam. Ej, ona słaba jest, mi taką takie wrażenie. Znaczy, albo takie dużo życia zabrała? Pojęcia nie mam. Dobra. Zabijamy. Zabijamy. Która godzina jest w ogóle? Spoko, jeszcze jest czas. Jeszcze mamy czas. Czas, czas. Ej, no ona jest strasznie słaba. Oj, dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? Nie wydaje mi się to logiczne. Coś tutaj jest podejrzanego w tym wszystkim. Leżysz! Gleba. Ole. Zapiszę grę na wszelki wypadek, bo nie wiem, o co chodzi teraz już w ogóle. Yy, tu. Czyżbym już skończyła grę? Chyba nie, co? Miło mi. Co ja wzięłam? Też się cieszę. Klap, klap. Dlaczego wstałaś?
Very impressive. But you're too late to stop the ritual.
No, jakim cudem ona wstała?
<laughs> Ardacor will come and rule the world.
Nic nie kłam. Miło mi.
You, however, are not worthy of witnessing this event.
Też się cieszę.
Look upon my true form and perish!
Jezu. Matko święta. Jezu. O matko. Co to ma być? What is that? What the fuck? Co to jest w ogóle? I to spojrzenie wspaniałe z tyłu. Yy, yy, dobra, spróbujmy. Jezu, z czym ja walczę w ogóle? Nie podoba mi się to i mam wrażenie, że to nie będzie taka łatwa walka, na jaką wyglądała. <laughs> Dobra, bijcie się. Już trudno. Nie ma sensu wierzyć w cuda, trzeba walczyć. Nie ma żywiołaka, to jest w tym wszystkim najlepsze.
Good, good.
Wy żywiołaka przywołaj. Nie, nie to, tu.
Magica perturbatio.
Coś nie podoba mi się ten prze... Nigdy z nim nie walczyłam, nie wiem, jaki jest sposób na niego. Zielonego pojęcia nie mam. Jezu. Przeraża mnie troszkę. Jego oso- oso- jego osoba. Sama w sobie. Dobra, pal. Po prostu pal.
Good choice.
Ile ona ma życia? tysiąc dwieście! Co to jest? Jesteś brzydkie, obrzydliwe, obślizgłe, włochate. Dobra, włochate nie, ale obrzydliwe owszem.
Listen up, everyone.
Dobra, zrobimy co innego. Wypijcie, nie, nie wypijcie, nic nie wypijcie. Napij się tego. Znaczy, napij się tego. To daj fo-, a, ma trzy. No, spoko. Napij się tego. Podaj jej. Niech się też napije. Napijcie na zdrowie. Tak jest. Bardzo mi miło.
For Amazon Pride.
I... Jezu, to jest ostatni boss, czy ja mam tylko takie wrażenie? Co to ma być? <gasps> Nie, jeszcze szkielety! W mordę jeża. Jak jeszcze... Co to było? Jak jeszcze mam ze szkieletami walczyć? Nie, to jest jakiś żart, czy co? Dobra, zabijcie te szkielety, bo to będzie przeszkadzać. Łucznicy są silni jednak. Jak dla nas. Sedlinia, bij się. Zabić szkieleta. Bardzo dobrze. Gdzie on poszedł? A, no jeszcze jeden został. Jeszcze ktoś? Nie. Co? Co? Nie, nie! Nie. Dobra.
I'll take care of that.
Rulana, bij się. Forgrim, bij się. Joust, zaraz mi zginiesz. Tak jest. Wiedziałam, że jesteś doskonały pod względem każdym. Jakie cudne w ogóle jesteś ranny. Jezu! Boże, nie.
Post haste.
Jezu.
If you say so.
Też się cieszę. Gdzie jest moja reszta drużyny? Wszyscy się palą. Forgrim. Forgrim! Aha, jesteś obalony. Obalony jesteś, to brzmi. Rulana, gdzie ty poszłaś? Rulana? Wszyscy mi padli. Nie! Co jest? Uuu! Głowa jej odpadła. Straciłaś głowę, co? O, życie mi przy-, przywróciło. <gasps> Wow. Jakie to miłe z ich strony. Dobra, odsuń się, Joes, bo zginiesz marnie. Jeszcze się odsuń. Tu.
Post haste.
Teraz możesz strzelać.
Prima metum balam.
Dobra, pokonamy, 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 pokonamy. Wierzmy w to w ca-, z całego serca. Albo połowy serca, nie wiem, zapiszę grę. Yy, tutaj. Wierzycie w to, że nam się uda? Naprawdę w to wierzycie? Zazdroszczę wam tej wiary we mnie. tysiąc siedemset dziesięć życia. Dobra, jeszcze damy radę. Jeszcze jest jakaś nikła szansa. Coś pokonaliśmy, nawet nie wiem skąd się to cztery doświadczenia wzięły. Ktoś zasypia obok mnie. Yy, potrzebuję punktu wytrzymałości.
Listen up, everyone.
Gdzie są punkty wytrzymałości? Nie widzę ich. Punkty wytrzymałości. Aha, czyli tylko masz ten eliksir.
Pij, to już trudno. Gdzieś. Aha, i jeszcze mogę użyć tych na mieczyk. Mieczyk? Nie, ty nie masz mieczyk. A nie masz mieczyk. To gdzie masz? Gdzie masz jakiś coś? Coś! Cokolwiek!
Let me do that.
Nic nie masz. Rany boskie, ale mam biedną drużynę. Weź to rozdziel między swoją drużynę. To i to. Proszę bardzo. Dobra. E, chwila, moment. Bij się z tym. Bij się. Nie! Bij się. Nie, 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 to. Tu. Coraz silniejsi się pojawili. O rany.
Good choice.
Ale się będzie działo. Ale action. Ale mnie uderzyłaś. No brawo. Nie jest jakoś potwornie silna, ale wytrzymała. Ma jeszcze pół... Nie, nawet mniej, pół mniej niż połowę życia. To dobrze. <gasps> Joust! Joust! Nie! Joust! Dobrze, zapisałam grę gdzieś tam po drodze. O rany. Wstawaj, Rulana, wstawaj! Boże. Zabić tego jednego małego szkielecika i trafić go. Dobra. Walczymy. Spokojnie, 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 spokojnie. Rulana, wstawaj! Rulana!
Amazon Pride.
Uj. O, druga głowa odleciała. Jakim cudem oni sięgnęli do jej szyi? Zastanawia mnie to. Znowu nam życie odrodziło. I Joust wstał! Joust wstał! No patrzcie, Joust stoi. Dobra, Joust, odejdź.
Follow me, colleagues.
Dobrze. Miło mi. Zrób coś pożytecznego wreszcie.
What was that chant again?
Let me do that.
Niezbyt zdrowy, powiedziałabym. Ile mamy czasu? Uff, dobra, pół godzinki. Spoko. No, znaczy chyba będzie szybciej, nie? Jak sądzicie? Damy radę? You can do it. Zginiesz! Zginiesz! Zostało ci dwieście punktów życia. Tutaj leży kawałek twojego ciała. Zapiszę grę na wszelki wypadek. Jak coś teraz się stanie, żebym przypadkiem nie zginęła. Dobra. Giń! Giń! Boże, jak nie zginie, to się zabije.
Magica perturbatio.
Jak nie zginie, to się zabije, no brawo. sto dwadzieścia dwa, dziewięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt sześć. Dlaczego gra się pnie? sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia, trzynaście. No jeszcze troszkę. No już zabijecie. No, no, brawo.
I ole. Upadło. Kawałek kluchy upadł na ziemię. Ładny kamień, no też mi się podoba. Bój się. Ja się boję. Co to ma być? Co się stanie? Chyba nie będzie kolejnego bossa, prawda? Smok, smok, smok. Miałeś to zeżreć. O właśnie, bardzo dobrze. Ślicznie wyglądasz. No tak. W końcu to są smoki, nie? Już wszyscy odkryli, dlaczego lubię tę grę. No ale beknął, Boże święty. Też się cieszę, miło mi. O, zacięło się. Mamo? Mamo? Aha, dobra. Myślałam, że się wszystko zatnie w tym momencie.
I am alive!
Cieszę się.
Bow your heads, dragons! I, Umbra Core, the father of all dragons, have returned in all my splendor and might.
Miło mi. Mm. No i...
Arise, champion of the gods! Stand proud before me, that I may bow my head to you.
Tobie, jakie ładne E.
You have brought me back to life and restored order to the world.
Miło mi.
Know this, you will be remembered in the legends of Adventuria forever.
Miło mi. Znowu mi jest miło. I poleciał. Cik tam, cik tam, cik tam, cik tam. Tyry, dyry, dym, tym, tym. Muzyczka taka, wiecie, żeby było. No co się gapicie w to światło? Idźcie. Że co się teraz stało? Tak, góra, tak, zgadza się. Mamo, mamo, mamo. Jezu. Co się stało? Mamo? Loading, loading, gdzie jest loading? Gdzie jest loading? Ola? Jezu. Boże, mamo.
Ach, ej.
No dobra, Iwan poszedł. Ja zostałam tutaj sama. I jak widzicie, mamy tutaj przed sobą naszą znajomą scenę. Niemożliwe. No cóż, gra się skończyła w taki dosyć dziwny sposób, ponieważ mi się skraszowała.
W dosyć tajemniczy też sposób. <clears throat> Tam, gdzie miały się pokazać napisy, czyli końcowe, te wszystkie autorzy, jacyś tam inni bzdeci, co tam stali, patrzyli, jak gra się robi, a sami jej nie robili, to um, zrobiło się crash, wyłączyła się gra, w ogóle komputer się ściął i tak dalej. Na szczęście plik się nie zepsuł. To jest jedna ogromna zaleta tego wszystkiego, że nie zacięło się nic poza właśnie komputerem, ale nagrywanie się nie ścięło. Można tylko wyciąć ten kawałek, gdzie jest cisza przez jakiś czas i już. Tak czy inaczej, gra się skończyła, seria się skończyła. Myślałam, że jednak te dwieście odcinków przekroczę. Nie stało się tak. Skończyłam na sto osiemdziesiątym czwartym, o ile się nie mylę. To jest właśnie ten odcinek, który przed chwilą widzieliście ostatni. I naprawdę muszę przyznać, że jestem bardzo zadowolona, że ta seria się skończyła z jednej strony, ponieważ była bardzo dłu-, bardzo długa i wiem, że niektórzy z was mieli już po dziurki w nosie wrzucania po dwa odcinki dziennie tego przeklętego Drakensanga. I rozumiem to doskonale, ponieważ ta gra w pewnych momentach była naprawdę nudna, nawet dla mnie, kiedy grałam, ale każdy R P G ma właśnie te cechy, że w momentach pewnych są bardzo nudne, tak nudne, że można było włączyć samo graj i graj i graj i graj i chodźcie i idźcie i róbcie co chcecie, bo ja po prostu już mam dosyć kontrolowania was. Ale z drugiej strony gra jest naprawdę mm, świetnie zrobiona, no grafika to już jest jedna sprawa, no ale jest rozbudowana, nie da się ukryć, że jak na, jak na taką grę, no oczywiście na błędy no można wytykać je bez przerwy, bo to w każdej grze znajdzie się jakiś błąd, nie, nie znajdzie się gry idealnej, ale to nie o to chodzi, żeby znaleźć grę idealną. Gry idealne są już przebar-, przebarwione, przereklamowane i to bez sensu. Gra jest bardzo dobra, mm, świat jest nawet otwarty, można powiedzieć, że właściwie można robić co się chce. W teorii można nawet gry nie przechodzić, a być najlepszym w grze. I no i to jest jej właściwie główna zaleta moim zdaniem. Gdybym chciała, żeby ta gra trwała wiecznie, to bym tak mogła zrobić, no przecież to żaden problem chodzić w kółko, czyż nie? Sami to zauważyliście podczas wielu odcinków. Tak czy inaczej, mm, z tej gry można dużo więcej wycisnąć niż mm, wycisnęłam ja. Można wiele więcej zrobić, można wiele więcej osiągnąć, można wiele więcej, no nie wiem, stworzyć. Można zrobić z postaci takie potwory, że to w ogóle nic ich nie dotknie, a te golemy to by jednym ciosem padały. Ja o tym wszystkim wiem, ale nie, naprawdę, sama się na tym nie znam i nie ukrywam, że po prostu, jeżeli chodzi o, jakby to powiedzieć, część gier taktyczną oraz taką właśnie umiejętnościową, statystyczną, to ja się w ogóle na niej nie znam, kieruję się instynktem. To jest najczęściej najlepszy wybór, ale to cóż, jak ktoś jednak całkowicie się poniesie emocją i pomyśli, że siła jest najważniejsza, no to już ma przechlapane.
To chyba tyle, jeżeli chodzi o grę. Bardzo się ucieszyłam, że udało się przejść. Jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Dzięki wam za to wytrwanie ze mną do końca. No, domyślam się, że nie wszystkie odcinki oglądaliście, no. Nie, że coś was oskarżała, ale to, to nawet logiczne. Czeka się na ciekawszy moment niż chodzenie. I właściwie, cóż, tak sobie myślę, co by tu jeszcze powiedzieć. Chyba nie, zresztą późno jest. Za późno. I nie ma sensu, żebym tak teraz się wypowiadała zbyt długo, bo zaraz doświadczycie mojej głupoty jeszcze bardziej niż zwykle. Hmm. Dlatego też mogę wam po raz ostatni w tej serii podziękować za oglądanie. Po raz ostatni wam powiedzieć, że mm, bardzo mi miło, kiedy komentujecie. Już nie będziecie komentować pod tymi odcinkami, prawda? Nie będziecie, nie będziecie, prawda? No właśnie. Teraz zajmijcie się innymi seriami. Swoimi oraz moimi. Dlaczego gra mi się skraszowała nagle i niespodziewanie? To jest, to jest, to jest po prostu niewyobrażalne. Jak może się nagle gra <clears throat> skraszować podczas zwykłego mówienia? Ja wiem, że długo mówię, już przestaję, już przepraszam, już mnie nie ma. Dobra, nieważne, nie było tego. Wytnij się to. Dzięki wam za oglądanie, uważajcie na siebie i trzymajcie się do następnej serii. Buziaki i pa!